Jaka jest różnica między H D M I jeden punkt cztery, dwa punkt zero i dwa punkt jeden? Różnica między H D M I jeden punkt cztery, dwa punkt zero i dwa punkt jeden polega na ilości danych, które każda wersja potrafi przesłać. Ma to bezpośredni wpływ na rozdzielczość, częstotliwość odświeżania i dodatkowe funkcje. Zrozumienie tego pozwala uniknąć używania kabla, który ogranicza możliwości ekranu bez Twojej świadomości. Co się zmienia, gdy wersja H D M I jest nowsza? Każda wersja zwiększa przepustowość, czyli zdolność do jednoczesnego przesyłania obrazu i dźwięku. Im większa ta zdolność, tym lepsza możliwa jakość. To jak poszerzenie drogi, aby mogło nią przejechać więcej samochodów bez korków. H D M I jeden punkt cztery i jego praktyczne ograniczenia. H D M I jeden punkt cztery osiąga do sześćdziesięciu herców w rozdzielczościach takich jak Full H D. Przy użyciu w cztery K częstotliwość spada do dwudziestu czterech lub trzydziestu herców. W praktyce sprawdza się to dobrze przy filmach, ale gry i szybkie sceny stają się mniej płynne. H D M I dwa punkt zero i skok w płynności. H D M I dwa punkt zero potrafi utrzymać sześćdziesiąt herców nawet w cztery K, co znacząco poprawia wrażenia wizualne. W niższych rozdzielczościach obsługuje jeszcze wyższe częstotliwości, zapewniając gładszy obraz. To tutaj wiele osób zauważa różnicę podczas grania lub oglądania dynamicznych treści. H D M I dwa punkt jeden i nacisk na maksymalną wydajność. H D M I dwa punkt jeden obsługuje cztery K przy stu dwudziestu hercach i może osiągać jeszcze wyższe wartości w niższych rozdzielczościach. Zapewnia to znacznie lepszą płynność, szczególnie w grach. Dzięki zmiennej częstotliwości odświeżania obraz dopasowuje się do treści, eliminując zacięcia i rozrywanie obrazu. Kompatybilność kabli i urządzeń. Nie ma sensu mieć H D M I dwa punkt jeden, jeśli ekran lub urządzenie nie obsługują tej wersji. System zawsze działa w najniższej wspólnej wersji obu stron. Dlatego cały zestaw jest ważniejszy niż sam kabel. Jaka wersja ma sens w Twoim przypadku? Do prostych zastosowań wystarczą starsze wersje. Do gier, materiałów wysokiej jakości i nowoczesnych ekranów nowsze wersje robią realną różnicę. Właściwy wybór pozwala uniknąć niepotrzebnych wydatków. Podsumowanie. H D M I jeden punkt cztery, dwa punkt zero i dwa punkt jeden różnią się możliwościami przesyłania obrazu, płynnością i dodatkowymi funkcjami. Wiedza o tym pomaga lepiej wykorzystać telewizor lub monitor. A ty wiesz, jakiej wersji H D M I używasz dziś?